Cześć, witajcie w kolejnym filmiku. Jeżeli obserwujecie mnie na Instagramie, to wiecie, że ostatnie półtora miesiąca spędziłam w Polsce i obiecałam filmik z wrażeniami z Polski, więc oto i on. I oczywiście jak przy każdym z tego typu filmików zastrzegam sobie tutaj, że wszystko, o czym mówię, jest moją opinią na podstawie moich doświadczeń, głównie z Krakowa i z Warszawy. Oraz będą tutaj pewnego rodzaju uogólnienia, więc jeżeli powiem, że według mnie Polacy robią tak, a wy tak nie robicie, to się nie oburzajcie. Filmik będzie podzielony na dwie części. W pierwszej powiem o tym, co mnie pozytywnie zaskoczyło, a w drugiej powiem o tym, czym mnie Polska rozczarowała. Jeżeli jesteście ciekawi, zapraszam do oglądania. Więc po pierwsze, co mnie w Polsce bardzo pozytywnie zaskoczyło, o czym chyba trochę zapomniałam, a może po prostu to się jeszcze polepszyło, jest ilość produktów na półkach. Ja 3 lata nie byłam w Polsce, normalnie jeździłam tak co rok, co półtora. W każdym razie ilość produktów jakichkolwiek w Polsce w supermarkecie czy drogerii mnie po prostu przytłoczyła i to tak raczej pozytywnie, bo w Australii, nie wiem, mamy 4 sery do wyboru, a w Polsce jest cała alejka z serami. Jak poszłam do Rossmanna, to myślałam, że oczopląsu dostanę w Polsce włosing, nie wiem, odżywki emolientowe, humektantowe do włosów, nie wiem, nisko, wysoko porowatych. Po prostu tego jest taka masa, takie zatrzęsienie, jest wszystkiego do wyboru, do koloru. A w Australii niestety no, jest dosyć ubogo, jest naprawdę zaledwie kilka, może kilkanaście różnych marek i tych produktów nie ma aż tak dużo jak w Polsce, więc ja sobie z Polski <laughs> nawiozłam mnóstwo różnych kosmetyków, także no to było super, ja byłam zachwycona. Poza tym wszystko jest otwarte do późna, jeżeli przyjdzie mi ochota zrobić sobie zakupy o 21, to je sobie zrobię. W Australii no niestety <laughs> wszystko się zamyka o 16, 17, więc z tym może być problem. Co prawda supermarkety są czasem do 23, ale generalnie wszystkie galerie handlowe są zamykane dosyć szybko. Właśnie jeszcze a propos galerii, to powiedzcie mi, o co w Polsce chodzi, że na każdym rogu są galerie chleba, galerie wypieków, galerie, nie wiem, pasztetu, po prostu wszędzie są galerie, jakby już galerie handlowe przeszły do porządku dziennego, ale no galerii chleba, wypieków i nie wiem, rzemieślniczej szynki, no to jeszcze nie widziałam, a w Polsce, no faktycznie w Krakowie i w Warszawie wszędzie to było. Ale jak już jesteśmy przy galeriach, to właśnie rzecz, której chyba aż tak bardzo nie doceniałam w Polsce, to jest dostęp do kultury, do sztuki. W Krakowie jest milion kin studyjnych, jest milion muzeów. Ja przez ten ponad miesiąc miałam więcej styczności z kulturą i sztuką niż przez ostatnie 3 lata w Australii. To jest wszystko na wyciągnięcie ręki. Jak chcesz sobie iść zobaczyć Da Vinciego, idziesz do Czartoryskich, a nie musisz lecieć do Europy 24 godziny, żeby sobie to pooglądać.
A jeżeli krakowskie muzea czy warszawskie nie spełniają Twoich wymogów, to sobie wsiadam w Ryanairka i za 2 godziny jestem, nie wiem, w Rzymie, w Mediolanie, gdziekolwiek. No naprawdę Europa, Polska daje niesamowitą wolność i jest pełna kultury i mi się to tak bardzo, bardzo podobało. I kolejna rzecz, o której ja zawsze wspominałam, która mnie w Polsce denerwowała, to jest wszędobylskie paniowanie i panowanie sobie, mówienie do ludzi proszę pana, proszę pani. Mnie to od zawsze mi to przeszkadzało. A za tym razem jestem bardzo pozytywnie zaskoczona, bo bardzo wiele osób, bardzo, nie wiem, w sklepach, w restauracjach, no gdziekolwiek, po prostu ludzie zaczęli się zwracać do innych na ty. Co prawda brzmi to jeszcze trochę nienaturalnie, ale myślę, że jesteśmy na dobrej drodze, także sztosik. No i jakość usług wszelakich, od fryzjera po panie, co robią paznokcie, po lekarzy. Jakość usług w Polsce jest w porównaniu z Australią naprawdę, naprawdę wysoka. W Australii jak się chce zrobić paznokcie, to się idzie do chop shopu, do takiej pani Wietnamki, która robi paznokcie za 20 dolarów. I są one tanie, ale nie wyglądają, a w Polsce gdziekolwiek się prawie nie pójdzie, tak zrobią coś ładnie, dobrze i porządnie. Dobrze, więc to były moje pozytywne zaskoczenia z Polski, pozytywne wrażenia. Teraz przejdę do negatywnych. Od razu mówię, że mnie się bardzo, bardzo w Polsce podobało, miałam naprawdę super czas, no ale były takie rzeczy, które albo od których się odzwyczaiłam, albo które mnie po prostu bardzo, bardzo raziły i chcę o nich powiedzieć. Więc po pierwsze ceny z kosmosu, szczególnie w kawiarniach, w restauracjach. No jeżeli ja szłam do baru, znaczy do restauracji, która nie była barem mlecznym, no to wychodziło co najmniej 100 zł za osobę. Dla porównania mediana zarobków w Polsce to jest około 3,5 tysiąca złotych, w Australii to jest około 3,5 tysiąca dolarów, więc można prawie tak, wiecie, 1 do 1 przeliczać. Ja nie pamiętam, kiedy ja w Australii wydałam 100 dolarów na obiad na jedną osobę. Na palcach, nie wiem, dwóch rąk mogłabym policzyć, ile razy wydałam 100 dolarów na dwie osoby w restauracji. Generalnie w restauracji, jak się idzie w Australii do restauracji, to na dwie osoby wydaje się, między 30 a 50 dolarów w takiej, wiecie, w takiej po prostu normalnej restauracji. A w Polsce na dwie osoby to było 200 zł, czyli 70 dolarów. No ja po prostu wydaję mniej wychodząc do restauracji w Australii niż wydawałam po przyjeździe do Polski. Dlatego mnie to niesamowicie negatywnie zaskoczyło. Szczególnie, że na nikim to chyba nie zdaje się robić wrażenia, dla każdego 100 zł za osobę w restauracji to jest normalka, a ja miałam takie, ja bym mogła tańszy obiad w Canberrze zjeść, niż zjadłam tutaj w jakiejś takiej średniej jakości restauracji w Polsce. A propos cen jeszcze właśnie, to płatne toalety. Ja już na płatne toalety narzekałam milion razy w moich filmikach. Już generalnie 2,50 za wysikanie się w toalecie, no to jest jakiś kosmos, ale nie o tym. Ale tych toalet po prostu nie ma.
Jest bardzo mało publicznych toalet, wszystkie są płatne i dlatego ja na przykład codziennie w parku, przy placach zabaw widziałam matki, które na środku trawnika wysikiwały albo wysrywały swoje dzieci. W ciągu tego miesiąca ja zobaczyłam więcej gołych dziecięcych tyłków niż ja zobaczyłam przez 8 lat w Australii. Jeszcze zamiast zanieść to dziecko za krzak czy nie wiem, za jakieś drzewo, no to one to robią na środku trawnika. Tej kupy nie posprzątają. No i no generalnie, no halo, o co w ogóle chodzi? No właśnie, a propos jeszcze niesprzątania kup, no to ludzie nie sprzątają po swoich psach w Polsce. Ja wchodząc na trawnik w Australii, ani razu nie <laughs> bałam się, że wdepnę w jakieś gówno, w jakąś kupę, po prostu idę sobie na trawnik i jestem sobie szczęśliwa na tym trawniku. A w Polsce cały czas trzeba patrzeć pod nogi. Na trawniku, na chodniku wszędzie leżą kupy. No mimo, że ludzie mówią, że sprzątają, no to te kupy no, nadal tam są. I wydaje mi się też, że dlatego, że są płatne toalety, że jest ich mało, no to ludzie załatwiają swoje potrzeby w miejscach publicznych. Jest bardzo wiele miejsc, nie wiem, przejścia podziemne, jakieś chodniki, placyki, wejścia w bramach. To jest wszystko zasikane, tam wszędzie śmierdzi moczem. No kurczę, no to jest słabe, bo na przykład w Krakowie, który jest turystycznym miastem, no to wygląda bardzo słabo. Zresztą Kraków się zrobił takim Legolandem brzydkim dla turystów, tam jest wszystko robione pod turystów, zniknęło mnóstwo restauracji, mnóstwo knajp, bo to wszystko zostało przerobione na hotele pod turystów, także no to też było moje ogromne rozczarowanie. Zatem od czego zupełnie się odzwyczaiłam, to są papierosy. W Polsce bardzo, bardzo dużo ludzi pali, co druga osoba na ulicy jest z papierosem i ci ludzie wyrzucają te pety na chodniki. Jak właśnie po pierwszych dwóch dniach znajomi mnie zapytali, co mi się najbardziej rzuciło w oczy w Polsce, to były po prostu zaśmiecone petami chodniki, trawniczki, po prostu wszędzie leżą pety. Jak im na to zwróciłam uwagę, to oni spojrzeli i powiedzieli, że teraz tego nie odzobaczą, więc następnym razem jak będziecie na spacerze, no to zwróćcie uwagę na te leżące wszędzie pety. Kolejna rzecz, od której ja się chyba odzwyczaiłam, a która teraz bardzo mi się rzuciła w oczy, no to jest polska reklamoza, billboardoza, po prostu zero estetyki, wszędzie leżą te takie, wiszą takie plandeki, nie wiem, fryzjer, blacharz, nie wiem, mechanik samochodowy, tego jest wszędzie pełno, w ogóle to wygląda tak brzydko i bardzo dużo uroku odbiera zarówno Krakowowi, jak i Warszawie, szczególnie jak się na przykład jedzie z Krakowa do Zakopanego, tam to już jest w ogóle jakieś apogeum billboardozy, reklamozy, wszędzie są te plandeki z półnagimi paniami, góralkami w kożuszkach reklamującymi jakieś karczmy czy blacholakierników. No to jest po prostu straszne i od razu odpowiadam, bo jak o tym powiedziałam na Instagramie, to wszyscy mnie pytali, a w Australii tak nie ma? Nie, w Australii tak nie ma, nie ma reklamozy, nie ma billboardozy. Jak się jedzie odcinkiem, nie wiem, 300 km, no to billboardy może są dwa, a w Polsce są dwa na chyba 2 metry. Kolejny temat, czyli polska i australijska moda. Zawsze jak ja mówiłam w filmikach, że w Australii wszędzie się chodzi w dresie, w leginsach, do sklepu się chodzi w piżamie, to pisaliście, w Polsce my też jesteśmy tacy wyluzowani, chodzimy w dresach i w ogóle no lans bans. No sobie myślę, sprawdzę. No i kochani, słuchajcie, tak, zgadzam się, w Polsce więcej się chodzi w dresach, ale to są zawsze dresy markowe, wyprasowane, z idealnie dobranymi kolorami, z takim dresem, jaki się nosi w Australii, czyli dresem pod tytułem ubrałam to, co znalazłam. Nie ma nic wspólnego, to są dresy w wersji fancy. No i po prostu ludzie myślą, że są luzakami, jak sobie ubiorą markowy dres z idealnie dobranymi kolorami. Także no okej, chodzą Polacy w dresach, ale no to z luzem również nie ma nic wspólnego. Zresztą właśnie jak poszłam na zakupy ubraniowe w Polsce, również jest ogromny wybór ciuchów w Polsce. Ale co mi się zwróciło, przynajmniej w polskich sklepach i na polskich ulicach, królują marynarki, szczególnie dla kobiet. Jak się wejdzie do sklepu, to są wieszaki, wieszaki marynarek. Kobiety zawsze na ulicach noszą marynarki, po prostu Polska marynarkami stoi. Ja w Australii chyba ani razu nie ubrałam marynarki, przywiozłam sobie jedną marynarkę i wyrzuciłam ją, jak się przeprowadzałam w zeszłym roku do Canberry. Także no w Australii w marynarkach raczej się nie chodzi, a w Polsce jest to bardzo popularny element ubioru. To jest uwaga, a nie, że to jest negatywne. Kolejna rzecz, która mi się bardzo rzuciła w oczy, jest to, że Polska zamiast po prostu zaakceptować to, że jest Polską i po prostu objąć to całym swoim sercem i się z tego cieszyć, to cały czas bardzo, ale to bardzo aspiruje do Zachodu. Nie wiem, czy to jest do końca negatywne, czy to jest pozytywne, ale no mnie to się bardzo w oczy rzuciło. Wszystkie rzeczy w Polsce muszą się nazywać z angielska, nie wiem, ziemniak residence albo, nie wiem, cebula apartments. No kurde, nazwijcie to pensjonat pod ziemniakiem albo, nie wiem, hotel cebula, no i będzie okej, ale po prostu wciskanie tych wszystkich angielskich nazw i łączenie ich z polskimi słowami, no to po prostu brzmi śmiesznie. Również Polacy też widać, że bardzo aspirują do wyglądania na bogatszych niż są. Znaczy nie twierdzę, że Polacy są ubodzy, ale wydaje mi się, że zarabiają trochę mniej niż na zachodzie, a szczególnie w Warszawie co druga kobieta ma torebkę markową z Louis Vuitton. Oczywiście z jak największym logiem, żeby było widać. Wszyscy chodzą w kurtkach z North Face'a za kilka tysięcy złotych, więc no ja myślę sobie, no kurczę, chyba się ludziom powodzi w tej Polsce, zresztą w Warszawie i w Krakowie zresztą też. Widziałam więcej takich luksusowych samochodów niż widuję w Australii. Na co drugim rogu stały Mercedesy G-Wagon, Jakieś Porsche, w ogóle Polska jakby luksusem stoi, a z tego, co się ogląda w wiadomościach, jak się mówi, jak Polakom jest źle, no to tego jakby zupełnie nie widać, więc mam tutaj trochę taki dysonans poznawczy. Kolejną rzeczą są polscy kierowcy i kultura jazdy w Polsce. W Australii największą prędkością na autostradzie jest 100 albo 110 km. Tak, jest jedna autostrada w Australii, gdzie nie ma limitu prędkości, ale ona jest na pustyni, ale generalnie to jest 100-110 km. Wszyscy jadą przepisowo, bo mandaty są ogromne, jest tylko 12 punktów, a za każde wykroczenie, nawet za 1 km za godzinę, jak się przekroczy prędkość, to się już dostaje punkty. W Polsce tych punktów jest dużo, mandaty są średnio wysokie, więc wszyscy po prostu zapierdalają i ja się bałam jeździć samochodem w Polsce. Sama za kółko nie wsiadłam, ale nawet jak się z kimś jechało, to po prostu ludzie, którzy nas mijali, nie wiem, 180 km na godzinę, no to ja tak jechałam trochę, przyznam, z duszą na ramieniu. Ale wydaje mi się, że miało to też pozytywny wpływ na niektóre rzeczy. Na przykład na to, że ludzie nauczyli się stać na światłach. Więc jak ja pamiętam, jak ostatni raz byłam w Polsce, to na przejściu dla pieszych u mnie na osiedlu, to jak było czerwone światło, no to jak nie za bardzo nic jechało albo było daleko, to ludzie po prostu przechodzili na tym czerwonym świetle na przystanek, a teraz oni po prostu stoją i czekają na zielone. Także myślę, że to, że się boją kierowców, to jest z jednej strony dobra rzecz, ale z drugiej strony no to trochę niebezpiecznie. Właśnie jeszcze a propos języka i wrzucania angielskich słów do języka polskiego, to bardzo mnie zdziwiło jedno słowo, z którym spotykałam się dosyć często właśnie w restauracjach, kawiarniach, wszelkiego rodzaju barach. I to jest słowo kordiał. Ja sobie myślę, kordiał, kordian, o co chodzi, słowacki, w ogóle halo. A tutaj się okazało, że chodzi o taki sok, syrop do piwa na przykład, takie, że się mówi poproszę piwo z sokiem, ale teraz sok czy syrop został zamieniony na kordiał. I ja się tak zastanawiałam, od czego to się wzięło, a potem sobie przypomniałam, że przecież po angielsku właśnie taki sok, syrop to jest cordial. I oni to sobie przerobili na polskie i teraz w barach można dostać piwo z kordiałem. I takie miałam, okej, to jest trochę dziwne, ale no jakby język ewoluuje, ale tak chciałam po prostu powiedzieć, że to słowo bardzo, bardzo mnie zdziwiło. No dobrze, więc to już chyba tyle na dziś. Mam nadzieję, że Wam się ten filmik podobał, że bawiliście się na nim tak samo dobrze jak ja, kiedy go nagrywałam. Jeżeli tak było, to pamiętajcie o łapkach w górę, o komentarzach. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, to wciśnijcie przycisk subskrypcji oraz włączcie dzwoneczek. Oraz zapraszam Was na mój Instagram, gdzie widzimy się praktycznie codziennie. A my widzimy się w kolejnym filmiku. Do zobaczenia. Cześć!